Yo, trzymano, z tej Roksek, teraz w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku gramy w symulator pszczoły. Jak widzicie, ja już tutaj jestem taką pszczółką. No i słuchajcie, za zadanie będziemy musieli się dostać do tamtego jajka i chyba go kupić lub coś takiego, nie wiem, zobaczymy, bo aktualnie, tak jak widzicie, mam 4 pola moje, więc to słabiutko trochę. Ale oczywiście za chwilę się to zmieni, a zanim to zrobimy, to oczywiście mam dla was wyniki z konkursu, który był kilka odcinków temu i oczywiście wygranego macie aktualnie na ekranie. A dodatkowo, jeżeli chcecie wygrać kolejne 100 robuxów, zostawcie tutaj suba z dzwonem, łapkę w górę oraz napiszcie komentarz ze swoim nickiem z Robloxa, a my słuchajcie, już lecimy. Ja wiecie, jak sobie na te kwiatki staję, to dostaję kwiatki, pyłek, nie wiem co to jest. Okej, uznajmy, że kwiatki i słuchajcie, każdy kwiatek, znaczy każde dwa kwiatki to jeden miodzik. Mam 300, więc całkiem dużo, więc dobra, sobie kupuję. Okej, za zadanie, jak widzicie, co to jest? Okej, mamy jajko i co ono nam da? 300 miodu, ej, to się bardzo opłacało, to było bardzo dobre, dobra, lecimy dalej. Okej, niszczymy. Ogólnie to musimy całe to coś zrobić, taki rąb to chyba jest. Okej, no dobra, no postaram się to zrobić. Czy ja mam pracownika teraz? Czy ja teraz pracownika? Nie, no słuchajcie, no i kozacko, to mi się podoba. Okej, kupujemy resztę, dobra, dobra, ale to teraz będzie drogie potem. Teraz zbieramy, spoko, ale ja mam pracownika, jak dobrze. Kolejne, słuchajcie, jajko, to jest mega trudne do niszczenia te jajki. I w ogóle jakieś kwiatki na ziemi mamy, nie wiem, czy to zajmuje miejsce, czy jak. Jak zajmuje miejsce, to trudno, no ale dobra. Okej, no rozwalmy sobie to jajko, ciekawe co teraz z niego wleci. I słuchajcie, mamy kolejnego pracownika, nie no, jakie to jest dobre. Dwóch już pracowników mamy, okej. Dobra, w ogóle możemy sobie za robuxy kupić. Za 120 robuxów 7,5 tysiąca miodku. Okej, ja to kupuję i słuchajcie, mam plan zrobić taką mega długą linię aż do... Co tu się stanęło? Dobra, robimy do tamtą linię. Jazda, słuchajcie, lecimy, robimy taką linię prosto po prostu. Okej, zobaczymy, jak daleko dolecimy. Ej, w sumie jakieś upgrade jeszcze tu. Aha, mamy speeda, serio, okej, dobra, i mamy multiple. Ej, nie no, słuchajcie, to jest mega dobre. Ej, słuchajcie, już jesteśmy naprawdę blisko, dobra, czy to się uda? Obstawiam, że może jeszcze trochę brakować, no ale zobaczmy. Ej, serio, jeszcze chyba 10 ich zostało. Nie, no braknie mi pewnie, braknie, tak obstawiam, że mi braknie. O nie, najgorzej. No i słuchajcie, już chociaż będziemy mieli taką linię, ile tego musimy zrobić. Okej, no i słuchajcie, powoli brakuje tutaj, no i brakło. Brakło nam czterech jakby tych kupionych rzeczy. Dobra, to słuchajcie, teraz możemy sobie tak lecieć i zbierać, spoko. Ej, nie no, w sumie mam bardzo dużo tych kwiatków. Dobra, to nie jest tak źle, jak myślałem. Okej, lecimy, słuchajcie, mamy 600 aktualnie, no to nie jest jakoś mega dużo jednak. Jednak słuchajcie, to nie jest jakoś mega dużo. Kupię sobie jeszcze za 400 robuxów, bo tu słuchajcie, nie ma Game Passów, to musimy to kupować. Kup sobie 25 tysięcy miodu i robimy kolejną taką linię. Okej, kolejny pracownik, bardzo fajnie, spoko, też się przyda. Okej, już w połowie jesteśmy, mamy jeszcze 24 tysiące. Teraz słuchajcie, już na łatwicie dolecimy tam. Okej, więc jeszcze sobie tutaj pokupujemy. Ale teraz tego miodku będziemy już zarabiać potem. Tam w ogóle pracowników mam, którzy to zbierają. Okej, kolejne jajko. Ej, jakie drogie jajko. No, proszę, żeby było coś dobrego. I o, kolejny pracownik. No dobra, no niech będzie, trochę zapłaciłem za nie. Okej, prawie jesteśmy i słuchajcie, 5 Ej, nie, nie gadać, że mi braknie. Nie, no nie może mi braknąć tego. Uwaga, 7. <laughs> Nie, no brakło mi.
Chociaż nie, w sumie nie, dobra, nie brakło mi. Okej, ile to kosztuje? 9000 prawie, czemu to jest takie drogie? Dobra, zbieramy teraz na to. Okej, niszczymy to. Ciekawe, co się stanie. Uwaga, uwaga, dobra, 2000, 1000 i... Mamy jajko za... Co? Czemu znowu? No co to ma być? Ja no nie wierzę, no i dalej muszę to zbierać. Nie no, oszukała mnie ta gra, masakra, słuchajcie. Okej, no uznaję, że bez sensu jest na razie zbieranie na te 9000, jak jeszcze mogę sobie tutaj pokupować i wymaksować całą tą krainę, więc ja bym to chciał zrobić, słuchajcie. Okej, no jak widzicie, to mało nam nie brakuje, więc po prostu zbieramy to. No i za chwilę będziemy mogli już lecieć na kolejną mapę. W ogóle upgrade'y tu mamy, jak nie upgrade'uję, po co to komu? Dobra, lecimy, słuchajcie, pierwsze, dobra, to tu będzie, uwaga. A, drzewo, super, dobra, lecimy kolejne. Okej, nie no, 50 tysięcy to jest mega dużo. Dobra, tu mamy Common Egg za 8000, czy mi się to opłaca? Nie, na razie nie. Na razie, słuchajcie, nie kupujemy tego, lecimy tutaj. Okej, kupujemy to. Ej, no, w sumie to chyba kupimy to jajko. Dobra, kupmy sobie to jajko, czemu nie? I słuchajcie, mamy kolejnego pracownika. Dobra, mam nadzieję, że one będą na kolejnej mapie, spoko. Ostatni już tutaj bierzemy. No i słuchajcie, już powoli to mamy, dobra. I jeszcze dwa nam zostały, okej, ten, okej, dobra, niszczymy. Mamy jeszcze 30 tysięcy, więc rozwalamy to, ciekawe co tam będzie. Okej, mamy jakiś nowy świat, więc jazda, wbijamy tutaj. Ej, chwila, czy mi się to Ej, nie, nie zresetowało się, w sumie mam te 27 tysięcy. Jaki tego sens, że to... Aha, dobra, słuchajcie, nie wnikam, nie wiem, czemu tak się stało. Ej, ciekawe, czy moje pszczoły z tamtego świata zarabiają dalej. Dobra, podnieśmy sobie na razie, pozbierajmy tutaj. Okej, no jednak mam tego dużo aktualnie. Ej, nie no, w sumie jak to się nic takiego nie ulepszyło, to słabiutko trochę, no słabiutko. Dobra, to nic, to na razie to niszczymy, spoko. Okej, jeszcze jajka sobie zaraz, ej, 3 jajka mamy, dobra, surprise, co tu będzie pierwszego? Uwaga, co tu będzie? Czy to będzie coś do... A, 1000 kwiatków, serio? Takie słabe. Okej, mamy peta, dobra, czy to będzie kolejny pet? Dobra, no w sumie dwóch pracowników, czemu nie? Dobra, mamy dwóch pracowników, okej, lecimy dalej. Dobra, trzeci pracownik już będzie, no bardzo dobrze. Będę już tutaj powoli zarabiał, spoko, lecimy dalej, okej. Fajnie, że w ogóle to się zapisało, tylko czemu ja na tamtych nie zarabiam, no. To jest trochę głupie w tej grze, trochę tego nie przemyśleli. Ale dobra, niszczymy dalej, spoko, surprise, nie no, surprise jest słaby. Ale chyba na plus wszedł, więc no nie jest aż taki zły. Jednak nie jest taki zły, dobra, niszczymy tu. Jaki kapelusz w ogóle tutaj jest. Okej, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, już prawie w połowie jesteśmy, więc nieźle, nieźle. Aha, ogarniam, tutaj w ogóle więcej dostajemy za kwiatka. Aha, że tak to działa, dobra, to już to ogarniam, czemu tak to jest. Dobra, to nie jest tak źle jednak nie jest tak źle. Dobra, lecimy, surprise, dobra, niszczymy kolejny. Okej, kolejna linia zrobiona i słuchajcie, już za chwilę... Nie no, jeszcze nam w sumie trochę dużo brakuje. Dobra, kolejny kamanek, bardzo dobrze, kolejny pracownik, tak trzymaj. No i słuchajcie, do tej linii po prostu zrobimy sobie taką całą linię, okej. No i jeszcze to zniszczymy, jeszcze ten poziom dajmy sobie, rozwalimy. No i słuchajcie, teraz lecimy robić całą taką linię. Rerek, co to jest? 3000?
Nie no, coś to może być jakieś dobre jajko, dobra, bierzemy, niszczymy. Spoko, dobra, co to jest za pszczoła jakoś, dobra, chyba to jest mega dobre. Więc to nieźle, dobra, o, jak ona tam rozwala, bardzo dobrze. Dobra, robimy cały ten pasek jeszcze, ciekawe co tu jeszcze będzie ciekawego. A nie no, przydałoby się jakieś jeszcze jajko, no bo słabo na razie zarabiamy, no przesadzę sobie tylko. O, dobra, no kamanek, bardzo dobrze. Nie no, w sumie jak za chwilę będę dużo zarabiał, to nie będzie tak źle. No i słuchajcie, już mamy kolejny pasek zrobiony. W ogóle ten już daje po 70, ile to jest mega dużo w ogóle. No ale dobra, dobra, teraz się będzie zmniejszać już na szczęście. Więc fajnie, lecimy oczywiście, rozwalamy to. Może nawet uda się zrobić trzecią mapę dzisiaj, no fajnie by było. Okej, kolejny kawałek, słuchajcie, powoli kończy mi się miodek, to mi się bardzo nie podoba. Bo jak to słabo jakby się skończy ten miód. Dobra, dobra, tutaj rozwalmy, spoko. I chyba sobie na tym skończymy jakby to turę, potem będziemy musieli jeszcze pozbierać. Nie no, jak widzicie, to mi się powoli chyba skończył ten miodek niestety. No 300 mi brakuje, a czy 300 mi zostało. Ej, w sumie, ale mogę jeszcze sprzedać, będę miał 3000. No i 5000 prawie mamy, dobra, nie, i nawet 5000, jak szybko to teraz sprzedali. Dobra, dobra, nieźle aż, tak? Jeszcze sobie tutaj zrobimy trochę. Okej, dobra, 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 tutaj rozwalmy. I w sumie ten pasek będzie gotowy, już w sumie mamy ponad połowę zrobione i to bardzo dobrze. Okej, niszczymy to i słuchajcie, takim oto sposobem mamy już ponad połowę tej zrobione. Teraz muszę zbierać 4000 tego miodu na to jajko, ale dużo. Ej, w sumie albo mogę sobie kupić 15 tysięcy za 120 robuxów, dobra, nie jest tak drogo jednak. Przedtem było drożej, więc rozwalmy sobie jeszcze to jajko, będzie więcej pracowników, szybciej się będzie zarabiać. W sumie nie wiem, czemu na początku zrobiłem taką linię głupią, to było głupie, słuchajcie, nigdy nie róbcie takiej linii prostej. Bardziej się opłaca po prostu po kolei to zbierać. Tu już po 90 daje. Nie no, jak to jest dobre, tam przecież daje przydało chyba 50 na tamtej mapie. Dobra, to tak słuchajcie, no tu jest o wiele lepiej niż na tamtej mapie, spoko. Dobra, kolejne jajko, 5000, potrzebuję, czemu tak drogo? Nie wiem, czy trochę się nie rozpędziłem, bo ja zdobyłem ponad 140 tysięcy miodu i słuchajcie, kończymy teraz całe to coś. No i lecimy na kolejną mapę. Więc jazda, robimy to, słuchajcie, o, mamy kolejne jajko, rerek za 13 tysięcy. Nie, no nie marnuję na te kasy, słuchajcie, lecimy do tego jajka. Okej, no już coraz droższe, to ej, w sumie nie wiem, czy mi tego nie braknie. Dobra, na razie olejmy sobie to. Na razie sobie to olejemy i słuchajcie, lecimy po prostu tą stroną. Raczej nie powinno braknąć, ale uwaga, jak to będzie drogę, 15 tysięcy, spokojnie niszczymy. Okej, okej, okej. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego całego kończyć. No i słuchajcie, 20, tak, stać mnie, dobra. Stać mnie, lecimy na kolejną mapę, jazda. Okej, 8 tysięcy, 6 tysięcy, no i słuchajcie, mamy... Co to jest za koronka? Jaką koronę dostałem? Dobra, wlatujemy tam, mamy teraz Winter. No i słuchajcie, na Winter oczywiście tak samo. Ej, w ogóle tutaj po 40 za pierwszą z tym, jak to jest dobre. Nie no, później to jest coraz szybciej się to robi, mi się wydaje. Że nie wiem, na tam piątej mapie, ile tu w ogóle jest map? No 7, na siódmej mapie to już będzie po 200 pewnie na starcie dostawać. Ale no słuchajcie, my na tym sobie skończymy już ten odcinek. Jak dotrwaliście do tego momentu, to możecie napisać, czy odcinek wam się spodobał. Tak samo możecie pisać na Discorda, na Instagrama oraz do grupy koksowej. A my widzimy się oczywiście już za kilka dni, więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!